I witam wszystkich ponownie, z tej strony Maku. Po raz trzeci jestem na tym samym polu co ostatnio. Dużo terenu jeszcze mi tu zostało do przeszukania. Zapowiada się nieźle, bo już dwa razy jak byłem, to w sumie cztery boratynki wpadły. Ten srebrny krajcar, jakiś medalik. Także zapowiada się fajnie. Dzisiaj mam trochę więcej czasu, z cztery pięć godzin pochodzę. Zobaczymy, co dzisiaj jeszcze nowego wpadnie. Trochę mglisto, ale przynajmniej nie wieje. Dobra, to zaczynam i widzimy się przy jakimś pierwszym fajnym sygnale. Miłego oglądania i na razie. Patrzcie na to. Pierwszy sygnał. Dosłownie weszłem tutaj na pole. Krok zrobiłem. Ja nie wierzę, nie? Widzicie to? To jest chyba kula armatnia. Na pewno, bo waży grubo. Jest mniej więcej takiej wielkości, jak widziałem w jakichś muzeach czy w jakichś filmach. No miazga. Pierwszy sygnał kula armatnia. Masakra. Tak mi się wydaje, raczej tak. Przeszedłem jakieś niecałe pięć metrów. Wykopałem tutaj chyba już z piętnaście sygnałów. Większość to było coś takiego. Kapsle, druciki, gwoździe. I teraz pierwsze kółeczko już widzę, że jest. Jeszcze nie wiem co to, ale już jest jakiś moniak. A myślałem, że coś fajnego nagram, a tu współczesny grosz. No nic, no ale pierwsze kółeczko jest. Dobra, szukamy dalej. Teraz już jakieś czterdzieści minut idę. Wykopałem mniej więcej, no nie wiem, z trzydzieści sygnałów. Same kapsle, druty, jakieś żelastwo, nic szczególnego. Ale teraz wypadło coś fajnego. Widzicie? Będzie malutki medalik. Tak. I już drugi z tego pola. Aluminium. Coś takiego. Super. Jeszcze dzwony wbiją w tyle, jak u Sławka, jak znajduję krzyżyki. Pozdrawiam, Sławku. Dobra, szukam dalej. Jeszcze mam nadzieję, że coś fajnego dzisiaj wpadnie. Jest druga mlonetka. Tym razem też grosik, ale już z okresu międzywojennego. tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy.
A dobry kawał pola, pola zrobiłem. W sumie w połowie jestem. Dobra, szukamy dalej. I pada następna monetka. dwadzieścia groszy z P R L-u. Pierwszy P R L na tym polu. A wierzchu była dosłownie przykryta tylko piaskiem. Rocznik sześćdziesiąty dziewiąty. Dobra, szukam dalej. Jest kolejny fancik. Taki oto medalik. Jakieś literki chyba W M. A z tyłu A z tyłu coś takiego. Jakiś facet na koniu. Jakiś jeszcze jeden obok. Może być coś starszego. Miejscowość jest może niewielka, ale wyczytałem, ma bogatą historię. Zaczyna się od piętnastego wieku. Mieszkali tutaj sami szlachcice, jakiś sędzia, jakiś biskup krakowski, ktoś tam jeszcze. Także liczę na jakiś może właśnie z tamtego okresu fanty. Może być. Następna monetka. Jest i ona. Jeszcze nie znalazłem. Pierwsza moja jednofeningówka z cesarstwa tysiąc dziewięćset trzynasty. Nawet w ładnym stanie. W eleganckim stanie. No, dzieje się na tym polu. A nawet połowę jeszcze go nie zrobiłem. Dobra, lecimy dalej. No i słuchajcie, kolejne srebro. Czy kolejne? No druga moneta srebrna z tego pola. Tym razem jest to dziesięć groszy z czasów Księstwa Warszawskiego. Daty nie widać, jest mocno wytarta. Ledwo co tutaj widać tylko ten napis. Tą dyszkę. Z tyłu jest już w ogóle totalnie płaściutka, nic na niej nie widać. No ale nic, liczy się. Jest rozczytana. Jest srebro, jest super. Dobra. Lecimy dalej. Tym razem łuseczka wpadła. Już druga dzisiaj.
Dobra, jeszcze ten jeden pasek zrobię. Już cztery godziny szukam. Że myślę, że jeszcze z dwie godzinki max i kończę. Jest następny fenolek z cesarstwa. Też w bardzo ładnym stanie. tysiąc dziewięćset dziesiąty. Fajna ziemia, tutaj taki bardziej piaseczek jest. W super stanie wychodzą tutaj te rzeczy. Elegancko. I znalazła się moja zguba z wczoraj. Tutaj znalazłem boratynkę w nocy i chyba mi wypadła wtedy, jak otwierałem pudełeczko. Czyli ta kula nieobcięta. No i super. Czyli mała kulka, duża kula. Elegancja. Dobra, już wracam w stronę auta i będę kończyć. Teraz znalazłem coś takiego. Nie wiem, co to mogłoby być, od czego, ale ładne. Nic, oznaczę to w razie czego, gdyby to się okazał jakiś zabytek. I już niedużo mi zostało do końca. Jeszcze z pół godzinki może dojdę. Dobra, lecimy dalej. I trafiła się jeszcze jedna kuleczka. Też taka nieobcięta do końca. Mnie zostało jeszcze tu z piętnaście metrów. Jakby już nic nie wpadło, to zapraszam na podsumowanie. Na razie. I witam wszystkich już na podsumowaniu tego wypadu. Podobnie jak ostatnio, podobne fanty wpadły. Wszystkiego nie nagrywałem, no wiadomo, szkoda czasu, masa tego była. Zacznijmy od tych najgorszych, czyli folia aluminiowa, puszki. Naprawdę drobnicy trochę było. O wiele więcej polmosów, kapsli.
Blaszki jakieś różnego rodzaju, miedziane, aluminiowe, takiego złomu troszkę, nakrętki, gwoździe, jakieś żelastwo, druty miedziane, aluminiowe, podkładki w miarę świeże, chyba świeżo zgubione. Coś od kurtki chyba, albo od jakiejś bluzy, dwie tubki, trochę sztućców połamanych, trzy łuski, jedną nagrałem tylko chyba w sumie, są dwie od Mausera prawdopodobnie, ta jedna jakaś chyba starsza jest, możliwe, że z pierwszej wojny. Guziczek jakiś współczesny, nic specjalnego. To nie wiem co to jest. Gdzieś już takie coś widziałem, ale nie wiem dokładnie co to jest. Tu jest ołów, jakieś stopki, jakaś kulka, ale nie wiem co to mogło być. Dwie plomby, jedna z napisem jakimś trochę nieczytelnym, jedna z cyferką szesnaście. No i z tych lepszych rzeczy monetki, dwadzieścia groszy z P R L-u, dwie jednofeningówki z Cesarstwa Niemieckiego w ładnym stanie. To jest srebro, dziesięć groszy z okresu Księstwa Warszawskiego. Nie wiem, czy będzie widać. Widać, dziesięć groszy piszę. Dodam zdjęcie jakieś ładniejsze tej monetki, jakby ktoś nie wiedział, jak ona dokładnie wygląda. <clears throat> Co tam jeszcze? Jeden grosik międzywojenny, tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy rok. Jeden grosik współczesny. Aluminiowy medalik i drugi medalik miedziany, nietypowy. Pierwszy raz takie coś znalazłem. Myślałem, że są jakieś literki, ale tu wyszła taka postać jakby ze złożonymi rączkami. Z drugiej strony widać jakąś postać na koniku i obok drugą, nie wiem, z jakąś dzidą czy z czymś tam w ręce. No nietypowe, może być jakiś starszy, fajny. Dziwne coś, nie mam pojęcia co to może być. Jakaś Nabijka od czegoś, nakładka. Z tyłu ma takie wystające bolce w niektórych miejscach, także to było do czegoś dopięte, przepięte, nabite. Nie mam pojęcia, jakby ktoś wiedział, coś więcej widział kiedyś takie coś, dajcie znać w komentarzach. Dwie kulki od muszkietu. Jedną dzisiaj znalazłem. No, drugą też dzisiaj znalazłem, ale to jest ta z poprzedniego wypadu, którą zgubiłem i znalazłem ponownie. Także fajnie. Myślałem, że ją gdzieś tam posiałem czy zgubiłem, ale odnalazłem. <laughs> No i mega strzałem dzisiaj. Pierwszym fantem, co wykopałem. Kula armatnia. Łaku, aby mi spadła. Kula armatnia. Z trzy kilo to na pewno waży. Takiej wielkości jest. Fajny fant. Oznaczyłem, zapisałem. Prawdopodobnie może być to jakimś tam zabytkiem, no bo wiadomo, to kula armatnia to nie wiadomo. No ale nic. Wypad się udał jak najbardziej. No i co, dziękuję wszystkim widzom, <clears throat> poszukiwaczom, rodzinie, znajomym za oglądanie. I do następnego odcinka. Na razie.